Lukáš, za nami mecz sparingowy z Hapoelem Jerozolima. Wygrana 1-0. No i powiedzmy sobie tak, że ten przegląd kadr naprawdę był bardzo dobry w naszym wykonaniu.
Tak, graliśmy dobry mecz, właśnie dobry mecz to bol dla tych, čo negrajú, teda od pierwszej kolejky, dla nás to bylo dobrze, dla młodych tiež, lebo dobrá družina Jeruzalém, hrali kombinačne, čiže myślę, że wygrana sa cení.
Do tego dołóżmy też sytuację z pierwszej połowy, kiedy było trochę niebezpiecznie tam pod twoją bramką. No, był to chyba taki największy moment zagrożenia, patrząc na cały mecz ze strony naszych rywali.
Tak, oni grali kombinačne dobrze, po prostu nebylo tam tyle sytuácií, možno w tej pierwszej polowe trochę zamieszania w pole karnom, ale myślę, że dobre sme grali w defenzíve, už od nápasníkov po prostu ten pressing sme dobre vykonávali a prakticznie nemieli situácii.
Tak jak zauważyłeś, duży, dobry, wysoki pressing ze strony naszych zawodników, ale także bardzo dobre ustawienie w środku pola pozwalało na to, że zachowaliśmy czyste konto. Czy to jest też taki symbol tego zespołu, czy to też będzie przeniesione na ten zespół, który rywalizuje tam w tych rozgrywkach ekstraklasowych?
Ja myślę, że dużo, dużo chłopaków tych młodych zbiera tylko to doświadczenie w takýchto ciężkich meczach, lebo naprawdę był to ciężki mecz dla nich pierwszy po prostu a myślę, że będzie to kontynuować ďalej lepiej a lepiej to będzie wyglądać.
Pora zatem chyba oddać bohaterowi dnia to, co tak naprawdę było. To ta bramka na 1-0 to absolutnie była perełka ze strony Kacpra. Zachowanie intuicyjne, ale skuteczne.
Tak, Šmiglo dzisiaj grał dobry mecz, czyli pomagał w defensywie, a w ofensywie wygrywał dużo pojedynków, a był po prostu odmieniony piękną bramką z tym naszym pressingom, ona strata tam była, a bardzo fajnie to dal, jak keby mal 200 meczów w Ekstraklase.
No, oby to udało się wszystko przenieść. No i oczywiście też życzymy tobie tego, żeby częściej znajdować cię nie tyle na ławce rezerwowych, co też w pierwszym składzie tego ekstraklasowego zespołu walczącego o punkty.
Dziękuję bardzo.